To jest. Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w nowej edycji naszego pięknego serwerka. Będziemy się bawić w Minecrafcie. Deziu odwalił kawał zajebistej roboty, jeżeli chodzi o wszystkie technikalia, które tutaj są. Są nowe, bardzo fajne dungeony. Jest masa różnych fajnych animacji. Nowe dźwięki, które będą was straszyły, kiedy będziecie albo w podziemiach, albo w jakichś takich, wiecie, takich różnorakich miejscach. O, to nawet N P C sobie pięknie sprzątają. Mamy nowe, przede wszystkim takie fajne rzeczy, które będą generowały większą ilość zabawy i dodatkowo taką większą różnorodność wobec na przykład takich aktywności, jak właśnie, nie wiem, wejście do jakiegoś lochu. To to, że ty wejdziesz do jednego i będzie taki, nie znaczy, że osoba, która wejdzie jeszcze raz też do tego samego, będzie miała dokładnie ten sam loch, co wy. Więc to jest fajne, bo będziecie mogli się wtedy dzielić informacjami, kto był, gdzie, jak, dlaczego i po co. Mamy dużo pięknych plecaczków, nowe cudowne biomy, które są po prostu, ale to pierdzielone i musimy znaleźć sobie idealną hawirę. Znaczy w sumie miejsce na idealny dom. No, także idziemy. Trzy, dwa, jeden. O! Proszę bardzo, witamy na serwerku, witajcie w nowej edycji serwerka neri. Nasz serwerek, jest! I otworzyło się to trzydziestego pierwszego zero piątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Pięknie! No, a więc tak jak widzicie, przyszedł dzień premierowej edycji serwera i na tej edycji znajdziecie nowe lobby oraz nowy serwer survivalowy, więc jak będziemy sobie wchodzili na survival, to wszystko będzie nowiusieńkie i będzie przepięknie. Super, super, super. To wchodzimy. Aha. Tutaj mamy, widzę, że topy. Mhm. A bo to są gemy, tak? Ja mam, ja mam dwieście dziewięć w tej chwili. Ty zobacz, powodzi się. Gracze na P V P na razie. Dobrze, dobrze, mamy. Tak, fajnie. Ajajajaj. I co mamy jeszcze tutaj? Skrzyneczki, top skrzyneczki. siedemnaście skrzynek? Ja mam tylko jedną? Jak to? O, Jezu, ludzie, ludzie, ludzie. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie. Jasin w ogóle ma trzy tysiące pingu? Ja się spodziewałam, że ktoś pewnie odpali sobie Minecrafta na kalkulatorze. <laughs> O, proszę bardzo, mapka mamy. Survival sezon pierwszy. Creative. I tutaj potem się jeszcze będą działy dymy. Dobrze, dobrze. I teraz tak, musimy znaleźć N P C-a, który da nam paczkę dla, dla ameby. To trzeba będzie to znaleźć. O, Sne- A, właśnie, tablica ze Snake. Mamo, ja muszę od Snake'a zacząć. Poczekaj. To zróbmy tak, tutaj. Yy, minigierki gdzieś tutaj były tutaj. I idziemy na Snake'a. No i zaraz jedziesz. Neri, to nie tu. Spokojnie, bo ja jeszcze to chcę.
A tu? A tu? Ło! Blisko, blisko, blisko. Aj, no nie! Spanikowałam! Perspektywa, no. Kurde. O właśnie w ogóle, czekaj, Hegum, a ty widziałeś jak, jak mi to fruwa, czy, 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 czy nie? Bo jestem ciekawa, czy, czy ja mogę go podglądać. Tak, to widać! O, ale super. Pod C, pod C. O, dobrze, dobrze. Patrz jak leci, patrz jak leci. Dobrze. I tutaj survival. Aha, dobra. Jezus, to tylko ciekawe, gdzie mnie wyrzuci. Pokaż. Mamo, szybko, daj. Aha, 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 aha. Idziemy sobie tutaj. Ilie lochy, dobra, przygoda, skille rzeczy. To jest tak, tutaj mamy twój profil, magiczny sklep, tutaj mamy dom aukcyjny. Jakie te ikonki są śliczne! A! Sprzedaj przedmioty, lobby, odznaki, codzienne nagrody. A właśnie, można sobie kliknąć, zobacz. Nagroda jeszcze nie gotowa. Aha, Jezu, daily. Ja już zbugowałam się. O, już popsuła. Nie oszukuj się, to najwyżej sztylet? Czy ty sugerujesz jej, że ma małego? <laughs> Jezus. Gdzie są dźwięki, Jezu. Ale ładnie to wygląda. No. Ja zaraz muszę tylko zobaczyć, jak mi się dźwięk zapisuje. Jezu, to wszystko jest takie piękne. Patrz, on sobie sprząta. Siur, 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 siur. Siur, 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 siur. Siur, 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 siur. Siur, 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 siur. Aha. <laughs> O Jezus, nakurzone. No nikt tu nie sprzątał, ty wiesz, ile ten serwer Deziu robił? No właśnie. Jak coś, to chodźcie, bo można grać. O! Gołębie Timiego! A! Jak to? Proszę wrócić! Ale dziady. A myślałam, że śpi, a nie śpi. Aha, cześć pani admin. E, zobacz. Czterogwiazdkowa postać, Deziu, a kiedy piątkowa? Bo ta czwórka to taka, wiesz, bidna trochę. Zobacz jaki. Na cztery gwiazdki się ustawił, no. Pan moderator. O, patrz. O Jezu, ale... Top śmierci. Dobra, na razie jest względnie dobrze. Zobaczymy, kto pierwszy będzie mieć wyjebkę. Halo? O! A go obudziłam. Przepraszam, nie chciałam. Tak przez przypadek tylko. Legendary? Legendary! O ja! Ale będę legendary, zoba. O ja, o ja. Będę legendą. Dobra, to widzę, że mamy tak, jak było wcześniej. Dobrze. I mamy... O się tu, tu, tu.
Ubierz się, babo, pewnie sobie zaraz ryj rozwalisz. O, i mamy chlebka też. I strzałki mamy, fajerwerki mamy, i mamy jabłuszka. Łop! Eee. O! Nie gadaj! To nie jest różowy, to jest różowy? Co to za wiosia jakaś ładna? Ty, oni różowe mają? Aha. Ty, wiosia jest. <gasps> Jakaś wiosia. O nie, zombie! Szybko. Halo, proszę mnie wpuścić. Dzień dobry. Ja tak tu... O, a ma pan coś w domku? No coś pan ma. No dobra. Mamy. U siebie mamy szare drzewka. No właśnie mam chyba jakieś pojedyncze, ale to chyba nie jest to. To są chyba te fioleto... To te fioletowe są. Bo na razie mam tak ciemno, to tak nie do końca widać, bo się światło odbija. Ale dobra, spokojnie. Ale ja ich splądruję tutaj. To znaczy, dzień dobry, towarzysze! Ja tutaj tak tylko przez... Ziemniaki mają! Super. Pan się nie obrazi, nie? Nie, no gdzie tam? Gdzie tam się pan obrazi, co ty? Okrada biednych wieśniaków? Nie, ja po prostu jestem biednym, zbłąkanym wędrowcem i oni się ze mną w tym momencie dzielą posiłkiem. O Jezu, pieczona wołowina w ogóle, ty. Dobra. Proszę spać, dziękuję, dobranoc. A tu? O. A tu bieda. Ty, nie ma nic. O Jezu! Ręce włożył w drzwi. Dobrze, że nie siura w zamek od drzwi, ale dobra. Siu! Siu! Ha! Łowca potworów, dobrze. Cześć! O, cześć. Co ty wcinasz? Ej, co ja bym ci mogła dać w sumie? To ty pewnie jakieś zboże albo coś takiego? Pewnie tak, nie? Pewnie tak. A miałam laga mózgu, czekaj, mam twojego streama, czekaj, się wystraszyłem, że zombie za mną idzie. <laughs> O nie, nie biją! Znaczy biją, w sensie nie, że nie biją, ale że biją. O. Mamo, pomocy! A u pana już chyba byłam. Ta, pusta skrzynka. A! Nie tu, nie tu! O! Ty, co to jest? Nie! Jezu! Czekaj, co tu się stało?
Jezu, nic nie widzę, poczekaj. <laughs> Mamo, bo nie! Zostaw! A, bo to pająk jest! Kurwa, ciemno! Jezu, zostaw! Boże. Ty, ale to ładne jest, podoba mi się. Jezu. O Jezu! Dobra, nie czekaj. Na bok, na bok, na bok, na bok. Tu! Ja tu siedzę do rana. Ale w tych shaderach jest ciemno, no nie! Jak w dupiu. No tutaj domki fajnie, a tu? No nic, no nic nie widać. Coś tam błyszczy, ale... Mamo, proszę światło zapalić. O, czekaj. A ja mogę jedną? Dobra, dzięki. <laughs> Mój starter pack grania w Minecrafcie. Znaleźć wiosie, okraść wiosie, <laughs> zabrać wszystkie pochodnie, liczyć na to, że szybko ogarną na, na nowo, repeat. <laughs> O nie, prawie mi owieczkę wybuch! Czyli znowu ściana szafek i pół streama oglądamy, jak sortujesz itemy? Nie, ja idę eksplorować i szukać pięknego miejsca do życia, a potem będę budować to miejsce do życia, ale nie będę już miała tylu skrzynek, ile wcześniej, bo stwierdziłam, że to nie ma sensu. Teraz będę skrupulatniejsza, bo już więcej potrafię. No. O, jasno się robi! O! Nie, czekaj, to, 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 to oddaj, to oddaj, to, to nie, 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 to, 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 to moja. Zamykamy drzwi. Pochodnia w łapencję. O. To są te fioletowe! Zobaczcie! Wow, ale super! Mamo, ja chciałam tu mieszkać. O Jezu, ty zobacz. Normalnie pierwsze miejsce, gdzie trafiłam i już praktycznie idealne. Wow, Boże, w jakim ja malowniczym, pięknym miejscu jestem. No, powiem tak, tutaj mam naprawdę giga szczęście. W tamtym sezonie ja praktycznie <laughs> chyba pod koniec gry dopiero znalazłam miejsce do życia. O Boże, ale to jest jak tutaj pięknie! Super! To ja tutaj chcę mieszkać, tylko musimy znaleźć taką albo ładną równinkę, albo jakąś górkę, albo gdzieś może nad wodą sobie pierdyknę, albo coś. Kurde, jakby była taka góra gdzieś tutaj po boku, ty, no to by było ekstra. Chyba zaraz idę rypać drewno, robię łódkę, ta, czekaj, łódkę? Tak, tak. Idę rypać drewno, robię łódkę i lecimy. Znaczy płyniemy. Znaczy w sumie to tak. No to proszę ruszyć dupę, bo trzeba szybciutko. Ała! Bije mnie ktoś? Nie wiem, czy ktoś mnie bije. Co to jest? Na te rudy prawym? O! Aha! Super! To jeszcze idę się przejść po wioseczce. Zobaczę, co oni tutaj w ogóle mają. Czy, czy, gdzie to w ogóle jest? O, tutaj. O, o. Jaki mały! Cześć! <laughs> Super. Właśnie, właśnie w tym utknęłam. O! O! Jezu! Przepraszam, nie chciałam! Jezu! Nie chciałam. Zostaw! Aha, ty, dlaczego ja latam? Aha, no tak, dobra, bo ja, dobra, bo ja jak admin mam. <gasps> Ty, co za pojeb! Jak się rzucił! O, miniboss. A dlaczego on mnie tak tutaj zaatakował? Zostaw mnie, bydlaku!
Tyle z bycia wegetarianką. Wojo, wo, wo, wojowinka? Wojo, <laughs> wojowinka. Zjedzenie wołowiny zrobi z ciebie wojownika. Już wiecie, jaki skrót mamy. <laughs> Wojowinka, działa. Siła, moc, porządność. Bóg, honor, ojczyzna. <laughs> Jezus. Serii bardziej straszy niż gra? Ja wiem, ja mam po prostu taki głos, to dlatego. O, ja już najedzona jestem, ale ja nie chcę tego pana. Jak on mi krzywdę zrobi? Mi znalazła fioletową dżunglę. O, taka trochę in... Ami, podeślij screenka, jak wygląda ta twoja dżungla. Bo ja mam taką, jak, jak ktoś potrzebuje, bo szuka takiej, to tego, to mówcie. A i tak będę was podglądać. Ała! No nie bij! Ała! Jezu, idzie! O, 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 nie czekaj. Wołowinka! Ała! Nie! Bierze się! Nie! No nie! Pierwsza śmierć należy do mnie. <laughs> Chyba pierwszą osobą, która jest w stanie sprawić, że zagram w Minecrafta. Minecraft jest o tyle taką spoko gierką, że ty możesz tam zrobić wszystko. Tylko to ty sobie musisz wymyślić cel. Jak nie masz celu, to ta gra potrafi być nudna. To głównie o to chodzi. Jak coś, to aktywowałam event i czyli do dwudziestej nie wypada ekwipunek. Świetnie, dzięki! Odrodzenie. O nie! Ja chcę tam, gdzie byłam. Poczekaj. A! Dobra. Zostaw mnie, gnoju! Jezu, idę. <laughs> Nie chciałam, ła, nie chciałam, nie, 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 <laughs> proszę, nie, zostaw. Do wody za mną nie wejdziesz, gnoju. No i co? O ty, stalker. On kogoś podgląda. Czy, czy jeżeli będziemy podglądać stalkera, to też będziemy stalkerami? On to chyba załamany. Cześć, coś się stało? Nie, tam nic nie ma, ogołociłam wczoraj. Big kobito. Nie, bo ja się stresuję! Pozdrowisz mojego laryngologa? Pozdrawiam. <laughs> Nie grałem ani razu, odkąd ta gra istnieje. A to co, ja, ja też nie. Znaczy, ja zaczęłam grać w Minecrafta, kiedy skończyłam chyba jakieś dwadzieścia trzy albo dwadzieścia cztery lata? Nie? Coś koło tego. I ja dosłownie Minecraft nie jest moim dzieciństwem. Ja teraz nadrabiam dzieciństwo. <laughs> Dosłownie. Ja robię to teraz. Bigo, bigo. O, patrz, pirat. Arr. O! A tutaj co jest? Tu się kurczę okaże, że to zagroda, już nigdy więcej stąd nie wyjdę, Boże. Będą mnie hodować. Mam babcia moment, którym się robiło screenka. Print screenem, słuchaj. <laughs> Mam nadzieję, że pomogłam. <laughs> F dwa. O, no, no. Idę na tego typa, tylko muszę zjeść wołowinkę. Czekaj, zjem. Biorę miecz i idę tego gnoja z zaskoczenia wziąć. Pewnie on weźmie mnie, ale... <laughs> Ty, no nie widzę go. Idzie! Pa! Leci! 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 Ło!
O, ma armię jakąś w ogóle! Pojebane! O! Jedz wołowinkę i ła! Kur... Ty, on do wody wlazł! Do wody wlazł! Do wody! Bardzo ewentualne! Kur... Można neri bez zgonu? <laughs> O Jezu! Boże, zobaczyłam czyjeś oczy. O Jezu! Tu! Muszę tak... Ała! No czekaj! No nie! <laughs> A ile on może mieć H P? No on pod wodą się smyra! No kurde! No kurde, kopnął! O! Leży! Mam gnoja! Dobra. Sobie zjeść pod wodą. Pod wodą? Mamo, a w którą stronę do domu? W którą stronę do domu? O tu. Albo tu? No i patrz, no chciałam zeksplorować moją wiosię, a tu co? Zachód słońca na sawannie. Ja pierno, dobra. Mamo, szybko! O wiosie widzę! Dobrze. Uff. To do pierwszego domku. Chlebuś mają! O! Pożyczam. <laughs> Bo oddam. O, to fioletowe łóżko jest! O, fioletowe ładniejsze. Desiu, czy ty dodałeś dźwięki małej dziewczynki w jaskiniach? <laughs> Desiu. Hehe. <laughs> Tak coś czułam. Do spania. Czy ktoś mi wbił strzałę w brzuch? Kolano. I wygląda jak kolano. O, grzybki. O Jezu! O, Boże. Wraca, Jezu.
To co? Ała! No! No cóż. <laughs> No zdarza się. O! Te przedmioty zostały chronione przez aktywny event. O, ja tu wróciłam! Ale super! Ej, zajebiste. Bardzo mi się to podoba. O, kurki tam są. O. Kurki, cute. Dobra, czekaj, zróbmy tak. O, zrobię... Ała! Jezu! No przecież dzień jest! Ała, dupa mi się pa... O, ty jak wiruje! O, dupa się pali! Dobra, czekaj. O kurwen, dobra, ja chyba wiem, gdzie ja będę mieszkać. Ej, czekaj, czekaj! O! Tu mam blisko do fioletowej, a tu jest różowa! O! Pokémon znika w cieniach. E? <laughs> Jak to? Tu dziurka? <gasps> Ale dziur... O kur... Dobra, czekaj. A mogę to jakoś zakleić? Trochę zaklejone. I tak tu wpadnę. Co za różnica? <laughs> I tak tu wpadnę. Idę na górę. Chyba znalazłam swoje miejsce na ziemi, wam powiem, wiecie? Hmm? Chyba znalazłam... <gasps> Wow! O Jezu, super! Totalnie, chyba wiem, gdzie ja chcę mieszkać. Tylko znowu będę mieszkała na jakimś takim totalnym zadupiu. Gdzie okaże się, że nie ma kompletnie niczego. Nie ma ani światła, ani dostępu do czegokolwiek, ale jest po prostu ładnie. To brzmi jak dobra rzecz. <laughs> I tu woda jest, i listki są. No kurde, ładnie. Czyli to jeszcze idę na górę w takim razie. Jeszcze wyżej sobie wejdę. Oj, jest, ale by, o, ale by hitło. Wow! O kur... dobra. O, tu jakaś wiosia też jest! Przeżyję tę noc. Jej! Wioseczka! Lubię, jak tu jest tak dużo wiosek. Cześć, mogę wejść? Puść mnie. O! Czy wy przed chwilą przy mnie zrobiliście tego dzieciaka? Nie, nie chcę w trójkąt, dzięki, nie, nie, dzięki. Wzięłam chleb, wychodzę. Co jest? Ojejku, czekajcie, bo tu widzę, że Arusia chyba potrzebuje trochę miłości. Co się stało, dziecko? Chodź tutaj. O. Ojej. Kto to przyszedł do mnie?
Dobra, powoli się robi tak... Oj, deszczowo. Deszczowo trochę. Ja tu chciałam zerknąć. O, buraczki! O! Normalnie buraczki. Daj buraczki. Super. Dobra, tylko z której strony w takim razie iść? Z tej chyba niekoniecznie. Chociaż jak ja tutaj przyszłam, to ja przyszłam z tej strony. Ale nie wiem, czy tam nie było ładniejszego tego przejścia. A chociaż... Muszę zobaczyć, z, z której strony będzie słońce. Tylko idealnie zaczęło lać. O, krówka! O, ja jakoś tędy weszłam, bo ja to pamiętam. Ja musiała zejść, żeby zobaczyć, z której strony są te drzewa fioletowe. Bo ja stąd tak daleko nie zobaczę. O! Jezu! Tu są świnki. E, wiecie co, Houston, mamy mały problem. Chyba się zgubiłam. Bo miałam całkiem spoko miejscówkę przygotowaną, ale problem jest taki, oj, że zgubiłam to przejście. Bo była jakby jedna taka szczelina, która mi się bardzo spodobała. Mówię, ty, jak fajna. Mogłam tam, kurde, zostać już. A mi się wydaje, że to jakoś tutaj było. Uf, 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 uf. Dobra. Wyszłam, wyszłam. Chyba. Chyba wyszłam. No i znowu się ciemno robi. Boże, znalezienie tego jednego, jedynego domu to jest męczarnia. No nie wyszłam! Nie, to z drugiej strony trzeba. Tu! Wypuść mnie, wypuść, wypuść! Dobrze, ja tu spędzam noc na tych krzew... Na, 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 na tych krzaczkach tutaj. Ja tu czekam. Ja tu czekam na szczęście i super. Ta krówka! Ta krówka to mój znak rozpoznawczy. Nie ma nigdzie tej dziury? No nie ma. O nie, no kurde! Ty, nie zwróciłam uwagi. E? O, ja tu jestem! Nawet lepiej! O, zajebiście! To ja będę mogła dojść z powrotem w tamto miejsce, co chciałam. Dobrze! Mogę szybciej to zrobić. Ja wchodzę, ty się wywalasz, bo znalazłam idealne miejsce do życia, ale zgubiłam się po drodze. Dlatego teraz szukam, wiesz, takiego bardzo, bardzo dobrego. Bo tu jest woda.
O, szczerze? To jest dobre miejsce. Dosłownie tutaj. Czy ja chcę znowu zrobić dom w skale? Tak. Czy znowu będę robiła tylko jedną przednią warstwę domu? Tak. A czy to coś złego? To się nazywa oszczędność miejsca i przestrzeni. Dziękuję. Myślę, że to ładnie będzie. I tu obok mam wodospad jeszcze. I będę miała ochotę, to po prostu idę i myję dupę. <laughs> Simba, to całe twoje? To całe twoje królestwo. A to, to ciemne takie. Tego nie wolno. Tam coś się zesrało i nie można. No dobra. A właśnie! W ogóle miałam opowiedzieć tą chorą historię, która miała miejsce wczoraj. Bo tak, wyobraźcie sobie, że byłam wczoraj w tym warzywniaku. No i tam zapłaciłam w chuj dużo za truskawki. Fajnie. I wiecie co? Oglądamy sobie wczoraj z Bobrem Virgin River. No i my tak sobie oglądamy, oglądamy i jest taka scena, gdzie nagle, wiecie, para zaczyna się migdalić, jest taki romantyczny moment, taki bardzo wyniosły, wiecie, jakiś taki element przed ślubem, takie wow, Jezu, jaka to jest fantastyczna, cudowna, wspaniała para i ile oni sobie miłości okazują. A mi się w tym momencie przypomniało, że najprawdopodobniej ta babka naliczyła mi na paragon ogórki małosolne i mi ich nie zapakowała do siatki. I ja tak mówię do Bobra, ja wiem, że ja psuję moment, ale tak mi się przypomniało, że chyba faktycznie ta babka wzięła i nie dała mi ogórków małosolnych. Bo pewnie już dawno żeśmy byśmy je zjedli. No bo jak to inaczej? Ale mówię, dobra, to ja w takim razie po odcinku, bo mnie to strasznie ciekawi, ja spróbuję poszukać tego paragonu. No i odcinek się skończył, odcinek zresztą był bardzo fajny. <laughs> Idę sobie do kuchni, no i mówię, dobra, no to pogrzebię, poszukam, popatrzę. Pod szafką nie ma, pod śmietnikiem nie ma, nigdzie w szafkach nie ma, na blatach nie ma, nie ma, paragon zniknął, przepadł, nie ma go. Mówię, kurde, no coś jest nie tak. Mówię, tak próbuję sobie analizować, co ja robiłam z tym paragonem. Jak przyszłam do domu z tą siatką i tak sobie myślę, kurde, jakoś dużo zapłaciłam za zakupy. I ja tak patrzę, obok kosza leży paragon, który mi wypadł z torebki. I tak mówię, o, paragon, wezmę, podnoszę, patrzę, o, faktycznie to jest ten. Mówię, kurwa, ile za te truskawki zapłaciłam? I mi się wydaje, że ja wzięłam i ja wyrzuciłam ten paragon do kosza. Chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, że do kosza. Dlatego stwierdziłam, że zabawię się w małego nurka. Poszłam po rękawiczki i zaczęłam przerzucać śmieci. Z całego dnia i z całego <laughs> wczorajszego dnia. Ja spróbuję poszukać, panie, ja znajdę. Przychodzi po pewnym czasie Bober do kuchni i tak patrzy i mówi, no ładnie, mam osobistą Kirigiri w domu. To jest taka postać z Danganronpy, która jest detektywem. Tylko ona miała rękawiczki skórzane, ja gumowe, ona grzebała w zwłokach przy śledztwach, a ja grzebałam w śmieciach szukając paragonu.
Ja się tak patrzę na mnie z politowaniem i mówię, kurde, wiesz co, teraz to ja naprawdę jestem ciekawa, co się stało z tymi ogórkami. Ja mówię, dobra, poczekaj, ja znajdę. Trzy razy szukałam w tych śmieciach. Trzy razy. Trzy. Trzy. Jedne, drugie, trzecie, czwarte rękawiczki. No kurde, nie ma. Ja znalazłam paragon nawet sprzed tam jednego, sprzed dwóch dni. A tego od tej babki paragonu no ni huhu nie znalazłam. I tak sobie myślę, no przecież to jest niemożliwe, że go tam nie ma. Godzina trzecia w nocy, a my razem z Bobrem jak te młoty szukamy paragonu po całej chacie. I wiecie co? Nie mam zielonego pojęcia, czy ona nas porobiła na te ogórki. Nie znaleźliśmy tego paragonu, no nigdzie go nie ma. Obstawiam, że jeżeli nie było go w tamtych śmieciach, albo po prostu te śmieci były na tyle mokre, no bo wiadomo, tam truskawki mokre, cukinia wilgotna i tak dalej. Może to jakoś, nie wiem, <laughs> przesiąkło tą wodą z tych owoców i z tych warzyw, nie wiem, wyparowało, ciężko powiedzieć. <laughs> Ale nie mogliśmy tego w ogóle znaleźć, więc może się znajdzie za jakiś czas gdzieś w jakimś dziwnym, losowym miejscu. No, nie mogłam tego znaleźć, ni huhu. Pewnie miałaś w kieszeni? No nie, myślałam, że mam w kieszeni spodni, ale się okazało, że jednak nie mam. I tak mówię, no kurde, no niemożliwe. No i nie mam. Może ta kobieta była czarownicą i zaczarowała wam paragon, żeby zniknął po pewnym czasie. Kurde, nie wiem, ale no ja nawet nie wiem, ile do końca kosztowały te ogórki. Bo i tak zapłaciłam w ogóle chore pieniądze za tak małe zakupy. A? Aha, czekaj, bo ja tu jestem. Dobra, faktycznie, dobrze. Już, już, już wszystko wiem. Tak, właśnie, po drewno szłam. <laughs> No dobra, dzięki.